Puławski Klub Twórców Ludowych zaprasza wszystkich miłośników rękodzieła na kolejny już w tym roku kiermasz. Wszystkie osoby ceniące sobie twórczość folklorystyczną będą mogły przyjść w najbliższą niedzielę na plac przed Skwerem Niepodległości oraz zaopatrzyć się w nowe akcesoria i przedmioty codziennego użytku. Jak zapowiadają organizatorzy, na niedzielnym kiermaszu znajdziemy m.in. chodniczki, ozdoby do wnętrz, zabawki, kapelusze z rogożyny i wiele innych wyrobów wykonanych własnoręcznie przez członków Klubu Twórców Ludowych. Członkowie KTL będą czekać na chętnych do zakupów w niedzielę od godziny 10 do 17 przed Centrum Informacji Turystycznej. Klub Twórców Ludowych zrzesza ponad 100 twórców reprezentujących różne dziedziny twórczości, wśród których są m.in. plastyka obrzędowa, kowalstwo, garncarstwo, rzeźba czy malarstwo. Głównym celem tej organizacji jest podtrzymywanie w lokalnym społeczeństwie nieco zanikającej w ostatnich latach tradycji kultury ludowej.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.